Jeśli musisz załatwić sprawę przychodząc do urzędu, umów swoją wizytę na www.podatki.gov.pl. Informujemy, iż obowiązek informacyjny wynikający z RODO realizowany jest za pośrednictwem strony Biuletynu Informacji Publicznej www.zachodniopomorskie.kas.gov.pl w zakładce Organizacja, ochrona danych osobowych oraz na tablicach informacyjnych dostępnych w siedzibie organu. Informacji podatkowych udziela Krajowa Informacja Skarbowa pod numerem telefonu 801 055 055 lub 22 330 03 30 od poniedziałku do piątku w godzinach od 7 do 18. Jednocześnie informujemy, że ze względu na tajemnicę skarbową nie udzielamy telefonicznych informacji na indywidualne zapytania o terminie zwrotu nadpłaty podatku z zeznań rocznych. Prosimy sprawdzić aktualność zgłoszonego w urzędzie rachunku bankowego. Aby uzyskać pozostałe informacje, prosimy wybrać podatek PIT i CIT. Wybierz 1. Podatek VAT. Wybierz 2. Rejestracja działalności gospodarczej. Wybierz 3. Spadki i darowizny. Wybierz 4. Rachunkowość. Wybierz 5. Kasy fiskalne. Wybierz 6. Informacja
Działalność gospodarcza, słucham.
Dzień dobry.
Dobry.
Proszę pana, chciałbym się dowiedzieć o tym, czy ja mam jakieś zadłużenie ogólnie skarbowe.
No to trzeba czekać, aż się pojawi się głos egzekucja, tak? A dzisiaj urząd pracuje do 15, także już pan nic nie załatwi, tak?
Rozumiem, a pan?
Rano proszę dzwonić od 7 i czekać, aż się odezwie głos egzekucja.
Głos egzekucja mi się nie pojawił.
Ja panu nic nie pomogę, bo ja nie zajmuję się egzekucją ani żadnymi zaległościami, tak?
Rozumiem, a czym się pan zajmuje?
Działalnością gospodarczą.
Rozumiem. A jak się w takim razie przez urząd otwiera działalność gospodarczą?
Przez urząd się nie otwiera, chyba że to jest firma jednoosobowa w urzędzie miejskim, w urzędzie gminy zakłada pan działalność gospodarczą. Jeśli pan chce być podatnikiem VAT, to musi pan się również zgłosić do urzędu, wtedy do urzędu skarbowego.
Rozumiem. Czyli ogólnie.
A to robimy w urzędzie miasta lub gminy, tak? Chyba że to jest spółka cywilna, to co innego, też jest cała procedura.
Czyli. Nie, nie. Mi chodzi o jednoosobową działalność gospodarczą, tylko.
No to mówię, urząd miasta lub gminy kłania się, tam pan składa wniosek o wpis, to do mnie przychodzi elektroniczny i pan do tego momentu jest już zarejestrowanym podatnikiem prowadzącym działalność gospodarczą.
Rozumiem. A czy w ramach tego, że ja kiedyś prowadziłem działalność gospodarczą i na przykład mam jakąś zaległość do zapłaty dla was, na przykład jeżeli chodzi o podatek, to pan mi powie, czy nie?
Ja nic nie zajmuję się zaległościami. Proszę dzwonić albo do egzekucji, albo do księgowości, tak?
Rozumiem. To pan się zajmuje działalnością gospodarczą, ale tylko tyle, jak przyjdzie elektroniczny ten wniosek z Urzędu Miasta.
Ja nie mam takich możliwości.
Tak to się pan tą działalnością jak gdyby nie zajmuje.
Tak. Proszę pana, ja wiem, czym się zajmuję, tak? Panu odpowiedziałem, chce pan rozpocząć działalność gospodarczą, proszę najpierw w Urzędzie Miasta lub Gminy, a potem będzie pan miał jakieś pytania, to proszę do mnie dzwonić, tak? Ja muszę najpierw zobaczyć, co pan będzie robił.
No tak, ale jak ja na przykład napisałem do urzędu, do was, do Wałcza, do Urzędu Skarbowego zapytanie, czy ja mam odprowadzić podatek związany z tym, że wygrałem kilka milionów euro za granicą, to ja nie mam...
To nie ze mną, proszę pana.
No, ale ja nie mam do dzisiaj żadnej odpowiedzi.
Pan napisał, to proszę czekać na odpowiedź Urzędu Skarbowego, tak?
Panie, to już 7 miesięcy temu napisałem. W ogóle, wie pan.
To skargę proszę napisać do dyrektora Izby Skarbowej, tak?
Ale gdzie? Do Koszalina czy do Warszawy?
No nie ma, Izba Skarbowa, proszę pana, jest w Szczecinie, tak? Skoro pan dzwoni z Wałcza, to pan powiem, że pan mieszka w Zachodniopomorskim, tak?
Tak. Wie pan, ale to nawet Korwin by powiedział, musiałbym być idiotą.
Nie, ja naprawdę nie mam czasu, bo mi już system mi się zamyka, jest po 15, także jutro zapraszamy od godziny 7, tak?
Czyli pan po prostu chce iść do domu.
No ja właśnie chcę iść do domu, ja swoje już odpracowałem, tak?
<laughs> No to dobra, no to trzeba by było od razu powiedzieć, ja chcę iść do domu, daj mi pan święty spokój, bo ja już mam 3 minuty po 15, no.
Nie chodzi o... Zadał pan pytanie proste, panu odpowiedziałem, no i czekam, aż pan zgłosi działalność gospodarczą, wtedy możemy zacząć rozmawiać, będę wiedział, o czym rozmawiamy, tak? A tak rozmawiam,
Czyli jutro do pana się dodzwonię po godzinie 8.
jakiś pan o zaległościach mówi,
No tak, bo ja kiedyś miałem działalność, ale zamknąłem ją, a teraz też nie chce mi się otwierać, bo się nie opłaca w Polsce prowadzić działalności. Ja o tym mówiłem w telewizji przecież.
no ale to pan...
No.
Dobra, dziękuję, do jutra. O 7:00 proszę, tak?
No, wie pan o co chodzi. Wie pan dokładnie o co chodzi. No. I taka to z nimi robota jest.